Witam serdecznie, kochani, spod znaku Bliźniąt. W tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na grudzień. Zaczniemy to czytanie od postawienia kart na te sytuacje takie związane z sprawami przyziemnymi. Najpierw na sytuację materialną, czyli dotyczącą pracy, finansów, także może jakichś obowiązków. Zobaczymy, jak będą wyglądały Wasze plany i przedsięwzięcia, jak się będą układały przynajmniej, tak, bliźniaki, a również na koniec poniekąd zapytamy o wasze zdrowie. No, nie mniej ważny temat, bliźniaki, tutaj zdecydowanie. No dobrze, zacznijmy od tego działu, że tak powiem. Wam tylko przypomnę, bliźniaki, żebyście zostawili lajka, żebyście rozważyli subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, ale popatrzmy, co w tej sytuacji materialnej się tutaj dzieje. Mamy rycerza buław i mamy kartę cesarza. To znaczy, że jest to dobry czas, ten grudzień, nadchodzący miesiąc, jest to dobry czas na podjęcie takich konkretnych działań, takie, które wy planujecie w tej materii. Jeżeli macie jakieś właśnie plany, jeżeli chcecie coś osiągnąć, jeżeli chcecie, nie wiem, coś zmienić, może szukacie pracy, tak? Chcecie zmienić pracę, chociaż grudzień wydaje mi się, że to nie jest miesiąc taki idealnie, tak ogólnie mówiąc, sprzyjający takim ruchom, ale widzę, że mimo wszystko w waszym przypadku, bliźniaki, takie działanie może przynieść pozytywny efekt, gdyż karta cesarza mówi o czymś, co wychodzi od was, co opiera się na was, tak, bezpośrednio, a rycerz buław mówi o tym, że będzie można osiągnąć właśnie coś, tak? Mamy energię, mamy odpowiednią siłę przebicia, tak? Umiejętności i tak dalej, żeby te właśnie rzeczy osiągnąć, więc wydaje się, że takie przedsięwzięcia będą jak najbardziej, no nie powiem, że od razu wskazane, ale jeżeli macie coś takiego na myśli, to warto pójść tym tropem, tak, bliźniaki? Warto zastanowić się, czy nie ma właśnie takiej jakiejś rzeczy, której byście nie chcieli osiągnąć. Mówię, niekoniecznie od razu znaczy to, że macie odmieniać świat swój w tej sytuacji materialnej, ale jeżeli podejmiecie jakąś inicjatywę, tak naprawdę to do tego się ogranicza, czy może nie ogranicza, ale zmierza, to jest ta kwintesencja bliźniaki, że jeżeli podejmiecie jakąś własną, konkretną inicjatywę, to faktycznie przyniesie to pozytywny efekt. Skąd wiem, że przyniesie pozytywny efekt? Gdyż mamy kartę trójki pucharów. Trójka pucharów mówi o powodzie do radości. Tak, więc na to karty tu wskazują, że będzie jakiś właśnie powód do zadowolenia w tej sferze, no właśnie sferze materialnej, finansowej, także, bo one często są, te kwestie pracy także z finansami się są bardzo mocno sprzężone, nie? Mimo wszystko. Ale moi drodzy, no warto tutaj działać, warto wykonać jakieś właśnie takie działanie. Też karty tutaj nie mówią, co ważniejsze i może od tego tak naprawdę powinienem zacząć, bliźniaki. Karty nie mówią w żadnym wypadku tu o jakiejś przeszkodzie, o tym, żeby miało coś pójść niekoniecznie po waszej myśli, miałoby być jakimś dodatkowym wydatkiem, tak? Ogólnie tutaj karty nie mówią, nie ma denarów żadnych, więc te sprawy finansowe podejrzewam, że nie są specjalnie poruszane w tej materii, więc mogą być w dużej mierze podobne jak są, tak? Ale no, też można powiedzieć, że nie ma niczego, co by działało naprzeciw w tej sferze, więc jest jak najbardziej taki czas mimo wszystko aktywny, tak? Nakierowany na to, żeby ewentualnie móc spróbować coś tam własnego pchnąć, jakąś myśl swoją przeforsować i nie ma tutaj na pewno nic stojącego na waszej drodze. Jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, no powiem Wam, że nawet w tym wypadku to moje ostatnie zdanie, które mówiłem o tej sytuacji materialnej, że nic nie stoi konkretnie na przeszkodzie, jak najbardziej tutaj także można je wykorzystać, tak? Tutaj także ono pasuje. Mamy czwórkę buław, mamy kartę dziewiątki pucharów i mamy także króla pucharów. Król pucharów, ja może powiem od razu, tak? Ja może powiem od razu, to nada taki ton tej interpretacji, że tak powiem. Król pucharów wskazuje na to, że bliźniaki będziecie zwyczajnie, najzwyczajniej w świecie zadowoleni z siebie, swojego wyniku, ze swojego, no tego, co się uda w tym czasie Wam osiągnąć, tak? Ja mówię osiągnąć, tak oczywiście to trzeba odpowiednio dostosować do całej tej sytuacji, bo przecież nie zawsze od razu zdobywamy Mount Everest, tak? Na każdy miesiąc, ale ogólnie z tych rzeczy, które byście chcieli i będziecie sobie planowali na grudzień, bliźniaki, to będziecie zadowoleni, tak? Będziecie zadowoleni z tego, jak sytuacja się potoczyła, co udało wam się zrobić, jak to zrobiliście. Nie będzie na pewno powodu jakiegoś do narzekania. Za to będzie powód tutaj bardziej taki do bycia zadowolonym bardzo z siebie, nawet tak wybitnie z siebie, bo w jednym konkretnym przypadku, w jednym konkretnej sprawie Coś pójdzie wybitnie, tak? Coś pójdzie naprawdę no tak, jakbyście chcieli sobie to wymarzyć, nie? Dziewiątka pucharów, moje drogie bliźniaki, jest to karta, która daje nam coś, daje nam jakąś no, nagrodę, oczywiście taka, trzeba tutaj wziąć to w tych znaczkach, że to nagroda jest często także no, wynikiem tego, co my robimy, naszych osiągnięć, naszych decyzji i tak dalej, ale także chodzi tu o takie bardzo sprzyjające warunki, tak, że los nam rzuca troszkę jeszcze tego, daje nam takiego szczęścia i nam akurat tak wszystko się poukładało, że wiecie, nawet jakbyśmy tam milion energii swojej procent wsadzili w coś, ale jeżeli nie byłoby tego szczęścia, tej ostatniej malutkiej takiej wisieneczki na torcie, to by można było się zajechać, a i tak nie osiągnąć takiego efektu. Tutaj jeszcze mamy połączenie nie dość, że tego, co robimy i naszych decyzji, ale właśnie tego sprzyjającego nam szczęścia i okoliczności i ta jedna rzecz się no, Wam, bliźniaki, wybitnie po prostu zwyczajnie powiedzie. Mówię o jednej rzeczy, bo czwórka buław konkretnie wskazuje o jednej takiej sytuacji, ważnej sytuacji, w której się cieszymy, która jest właśnie dokładnie tym, więc no okej, w grudniu mamy troszkę takich wydarzeń, które mogłyby no, pasować do tego opisu, tak? Może gdzieś jedziecie na święta, może na jakiegoś Sylwestra gdzieś tam jedziecie, może coś innego planujecie, zupełnie niezwiązanego z tą całą, wiecie, Mariah Carey śpiewającą, tak? Może coś takiego innego chcecie osiągnąć. W tym wypadku zdecydowanie ta rzecz się powiedzie, więc warto takie nawet bardziej ambitne plany, warto optymistycznie także podchodzić właśnie do takich planów i przedsięwzięć. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, tak, i samopoczucie także, tu jest razem połączone, jest karta sprawiedliwości i ona tak naprawdę mówi o tej takiej kwintesencji samego tego zdrowia fizycznego, jeszcze w połączeniu z siódemką denarów tu karta sprawiedliwości mówi, że no, będzie tak obiektywnie, tak? Będzie obiektywnie dobrze w tym sensie, że jeżeli no, będziecie dbali o siebie, tak, nie będziecie robić jakichś głupot, to no, to wszystko będzie dobrze, tak? Że tak naprawdę to wasze zdrowie jest w waszych rękach, więc no, może bieganie z gołą głową po siarczystym mrozie, po nocach w deszczu jeszcze nie jest wskazane, może się odbić czkawką, tak? Ja wiem, że to z reguły by tak było i akurat tutaj ta karta sprawiedliwości, ona często jest taką może mało spektakularną kartą, tak? To jest taka karta, która mówi, że no im będzie tak, jak można spodziewać się, że będzie, nie? Tak jak nam ta mama kiedyś mówiła, a nie mówiłam, załóż czapkę, nie?
No, a nie nosiliśmy czapki i się doigraliśmy. Tu będzie dokładnie tak samo, ale siódemka denarów wskazuje na całkiem dobre takie zdrowie, takie podstawowe. Też jeżeli macie jakąś rekonwalescencję, jeżeli próbujecie dojść do siebie w jakimś aspekcie zdrowotnym, to też to dobrze świadczy, że idziecie w dobrą stronę. A karta gwiazdy bardziej w tym wypadku wskazuje na samopoczucie, ale w niektórych przypadkach może także mówić o tym po prostu zdrowiu, bo to jest karta takiego dobrego rokowania, tak? Że mamy optymizm, mamy energię, mamy taki, palimy, może no od razu nie palimy się do tego, co będzie w przyszłości, ale patrzymy optymistycznie na to, nie? Więc w większości przypadków tu chodzi o to, że będziecie po prostu bliźniaki w całkiem dobrym humorze, a no w tym drugim takim znaczeniu jest to, że jeżeli no, stoicie na drodze właśnie jakiegoś rozstaju i jakieś rokowania mają być, tak, no to one będą dobre. Mogą być takie wskaźniki na to, że zmierza to wszystko w dobrą stronę. No dobrze, bliźniaki moje kochane, zobaczmy teraz, co tu karty mówią o tej sferze już takiej bardziej osobistej. Najpierw jak będzie się układało między wami a no, waszą rodziną, przyjaciółmi, tymi bliskimi osobami, ale także osobami, wiecie, takimi jak znajomi z pracy, których lubimy, nie? Czyli no, środowisko takie nasze. A również mamy rozkład taki okej, to są takie mini rozkłady, to jest całe, to jest jedno czytanie, ale tu jest ta część, w której jest mowa o kontakcie z tą najważniejszą osobą, tak? Z tą najważniejszą osobą, z tym bliskim kimś, najczęściej to jest partner, partnerka, tak? Albo osoba, którą jeżeli jesteście singlami, no chcecie dopiero poznać i może jest tutaj na to jakaś szansa, ale jeżeli nie patrzycie w tych kategoriach, to jest ta osoba, która najbardziej wasze teraz myśli i uczucia pochłania, tak? Czyli to może być dziecko, to może być ktoś z rodziny, tak? Jakiś przyjaciel, na którym bardzo się skupiacie. Więc niekoniecznie musi być to romantyczne czytanie. Niemniej zacznijmy od tutaj kontaktu z tymi bliskimi, rodziną. No, pierwsza rzecz, która mi się rzuca w oczy i wiecie co, to będzie takie <laughs> bardzo, no powiedziałbym, zrównoważona interpretacja tego i ten miesiąc na to wychodzi dla Was też, moje drogie bliźniaki. Pierwsza rzecz, siódemka pucharów wskazuje na to, że takich interakcji, takiego kontaktu będzie całkiem sporo. To jest karta, która mówi o tym, że jest wiele rzeczy, tak? Z reguły są to fajne rzeczy, takie, na które nietypowe może takie rzeczy, tak? Których może na co dzień nam się nie zdarzają. W większości przypadków to są takie fajne, drobne wydarzenia, więc no w tym W tym przypadku można powiedzieć no właśnie o tym, że w kontakcie z tymi bliskimi no będziecie się widywali może na te święta tam z rodzinką, z którą często się nie widujecie aż tak, też może ze znajomymi będą jakieś okazje, barbórka <laughs> może jakaś tam odpali, nie? Nie wiem, może są tu jacyś obchodzący barbórkę jeszcze. Bardzo mnie to ciekawi, bo ja trochę z północy jestem i tam może u nas ta barbórka niekoniecznie jest tak popularna, <laughs> ale bardzo mnie to interesuje. Bliźniaki, no dużo tego będzie, tak? Więcej na pewno niż zazwyczaj. Niemniej, raz jeszcze użyję tego słowa, mamy tu takie zestawienie. Mamy królową mieczy i królową pucharów. I jak nawet popatrzycie sobie, tak, niezależnie jak będę trzymał tę kartę, to panie albo patrzą w zupełnie złe strony, zupełnie inne, albo tak konfrontacyjnie na siebie patrzą, nie? Więc w tym wypadku bliźniaki, co to znaczy? Najpierw zacznę od tej królowej mieczy. Ta królowa mieczy mówi, że część tych spotkań, czy tej interakcji może nie będzie najbardziej interesująca. Nie wydaje się, żeby była zła. Nie wydaje się, żeby tam był jakiś konflikt, żebyście mieli, wiecie, sobie do gardeł skoczyć przy tym wigilijnym stole na przykład, czy coś takiego. Nie, zupełnie nic takiego. Ale niektóre takie wydarzenia będzie trzeba po prostu przesiedzieć, nie? Będziecie myślami gdzie indziej, może wiecie, jakaś impreza zakładowa jest, wigilia zakładowa to często popularne wydarzenie jest w naszym kraju jeszcze, no i one potrafią być czasami specyficzne, nie? <laughs> No, to może być tego typu sprawa. Ale jest też Królowa Pucharów i Królowa Pucharów w tym wypadku mówi o tym, że będą też takie momenty, w których będziecie się czuli naprawdę dobrze. Tak jak Król Pucharów mówi o tym, że czujemy się dumni z siebie, że jesteśmy zadowoleni, albo ktoś jest nawet z nas zadowolony. Ja tego nie powiedziałem, ale tu jest możliwe, że no wiecie, ktoś będzie pochwalał i będzie bardzo zadowolony z tego, co wy, bliźniaki, robicie, nie? Co wam się udało zrobić, albo co planujecie zrobić. No, to różne rzeczy mogą być. Ale w przypadku Królowej Pucharów jest to bardziej związane tak społecznie, tak? I artystycznie jeszcze do tego. Jak te dwie rzeczy połączyć? No, może, no właśnie one są połączone w formie tej karty. Więc z jednej strony mamy bardzo takie fajne bycie z osobami, które faktycznie nas kochają. My te osoby kochamy, cieszymy się z tego kontaktu. Naprawdę jest tak fajnie, przyjemnie, spokojnie i to emocje fajnie nam tutaj mruczą i grają. No, ten artyzm w tym kontekście niespecjalnie, o którym tu Królowa Pucharów też potrafi mówić, niespecjalnie się objawia, bo no, w kontekście kontaktu z bliskimi, no nie wiem, chyba że pójdziecie do galerii sztuki, nie? <laughs> Ale chodzi też o to, że można być tak trochę rozczulonym pewnym kontaktem z bliskim, tak? Nie wiem, może z wnuczkiem spędzicie albo wnuczką jakiś super wspaniały czas, czy tam no, z kimś z rodziny będziecie mieli jakąś naprawdę taką bliską, emocjonalną rozmowę, ale tą pozytywną, nie? Więc to też może się wydarzyć w przeciągu tego miesiąca. Bliźniaki. A jak wygląda tutaj relacja z tą najważniejszą dla Was osobą? Ja zacznę od interpretacji właśnie dla osób, które są w związku, które już wiedzą, kim jest ten człowiek, tak, w tym wypadku. No mamy dziewiątkę i siódemkę buław. To znaczy, że w dużej mierze będzie... Znaczy chciałem powiedzieć, że w dużej mierze będzie przyzwoicie i owszem, będzie przyzwoicie, będziecie się dogadywali, będziecie mieli różne obowiązki i będziecie razem działali całkiem sprawnie, jako para, tak? Te karty jednak wskazują, że może być troszkę problem, żeby mieć tego właśnie takiego czasu dla siebie. Więc jeżeli na przykład też skupiacie swoją uwagę w tym wypadku na kimś innym niż na partnerze, czy jakimś obiekcie ukochania, tak, moje drogie bliźniaki, to w tym wypadku wydaje się, że też może być mało czasu, mało okazji do spotkania się, tak? Mało okazji do spędzenia razem i owszem, tak tu może być, ale mamy także kartę Słońca i karta Słońca w tym wypadku daje taki fajny powiew ciepła, gdyż ona mówi, że ten kontakt, który będziecie mieli, będzie fajny, będzie radosny, a także będzie czuć, że pomimo tego, że może nie spędzacie tego czasu aż tak dużo, to w jakichś wiadomościach, to w tych takich momentach, chwilach, kiedy faktycznie coś tam jednak razem zrobicie, no będzie ta życzliwość widoczna z obu stron, tak od was będzie szła w tą stronę tej osoby, jak i ona będzie odpowiadała. Będziecie się do siebie uśmiechali, tak? I to jest, no okej, to mówię, może jakichś przełomowych rzeczy nie będzie, ale będzie na pewno takie poczucie, że nie jest źle, a wręcz przeciwnie, że jest wzajemne lubienie się i tego wam tu nawet te okoliczności nie zabiorą. Jeżeli jesteście singlami, bliźniaki, tak, no to powiem tak, raczej nie uda się specjalnie poznać kogoś takiego, z kim już od razu teraz w grudniu by było wiadomo, że jest no, tym kimś wartym zainteresowania, ale widzę, że W tym gęszczu, takim gąszczu osób, które może tam będziecie nawiązywali jakieś te znajomości, będzie też ciekawa znajomość, taka, która będzie od razu nie świadczyła o tym, że tam ma coś od razu między wami być, ale będzie was intrygowała. Będzie na pewno to taki promyk, który potem będzie można rozjaśnić może w przyszłości, w styczniu załóżmy. Więc no, nie jest źle, ale no tak mówię, że jeżeli liczycie, że tam przyjedzie ten rycerz na białym koniu, no tak może niekoniecznie. Dobrze, bliźniaki, postawmy jedną kartę, która mówi o dobrej rzeczy, która idzie w waszą stronę i mamy tu odwróconą kartę piątki denarów, jaka jest przeszkoda ewentualna. Mamy siódemkę buław i mamy radę, czy też pomocny wpływ, król pucharów. Okej, bardzo fajnie. Ja zacznę od tej dobrej rzeczy, która idzie w waszą stronę. Wydaje się, że będziecie naprawdę, naprawdę będą jakieś wydarzenia, bo to nie jest tylko to, że nagle tak się nastawicie i stwierdzicie, od teraz tak myślę, ale będą się działy rzeczy, a tu widzę, że jest jak najbardziej dużo takich, które mogą na to wskazywać, które będą was naprawdę motywowały do myślenia o wiele bardziej optymistycznie w przyszłość, tak? I o przyszłości, o tym nadchodzącym roku. Może dobrze się pewne rzeczy zaczną zapowiadać, tak? W grudniu, więc one może, wiecie, niekoniecznie od razu będzie można owoce tych rzeczy zrywać w tym miesiącu nadchodzącym, w grudniu, ale będzie konkretna zapowiedź tych spraw i szczególnie przy piątce odwróconej denarów mowa jest o tym, że to może być albo sfera zdrowotna, jeżeli jest tu jakiś ewentualny problem, albo sfera finansowa, czy tam materialna, tak? Więc dobrze zaczyna wiać z dobrej strony wiatr w tych dwóch sferach na pewno i to będzie dawało dobrą zapowiedź tych czasów, które mają nadejść. Więc okej, szkoda, fajnie jakby było od razu już jakaś taka gratyfikacja jeszcze w grudniu, ale będzie trzeba na to troszkę poczekać. Niemniej i tak będzie to wskazywało na lepsze zdrowie, lepsze perspektywy finansowe. Jeżeli chodzi o przeszkodę ewentualną, no będzie od Was dużo jednak takich obowiązków wymaganych, tak? Będziecie musieli w wielu i pewnie w różnych sferach, tak tych społecznych, jak i tych pewnie może zawodowych obowiązków, będziecie musieli no, troszkę bardziej ten pedał gazu przycisnąć i będzie więcej do zrobienia. Na szczęście jest to do zrobienia i się uda, tak, zrobić to wszystko, ale no, będzie to może być troszkę, może to być troszkę męczące, tak? Ale radą kart, czy też takim pomocnym wpływem jest ten król pucharów, więc on wskazuje, tak jak mówiłem już tu na przykładzie tego króla pucharów, że te rzeczy, na które się zdecydujecie i z którymi będziecie chcieli no, iść do przodu, one będą się udawały, będziecie z siebie zadowoleni, będziecie ogólnie mogli być dumni z tego, co zrobicie w tym miesiącu, a ja nawet bym widział w tym taką radę kart, ażeby zobaczyć, jak działaliśmy, bo to jest koniec roku, jak działaliśmy w tym roku, co udało nam się osiągnąć w tym roku i może pogratulować i podziękować samemu sobie za to, że no, daliśmy radę. Może to był trochę cięższy rok, całkiem możliwe, no teraz trochę cięższe czasy mamy, niemniej optymistycznie patrzymy w przyszłość. Moje kochane bliźniaki, rozkład dla Was na grudzień. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas, tylko przypomnę, żebyście zostawili tego lajka, może rozważyli subskrypcję i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!